Mi kazał cię wyciszyć, no to ja cię wyciszyłem na te 600 sekund albo tam 300.
No ja ci kazałem wtedy, co to przeklinał na tym czacie. No to tylko raz.
No.
Teraz widzicie?
Zrób. Aha, bo mi nie przychodzą teraz powiadomienia.
Napisałeś?
Aha, bo ja cię skończyłem subskrybować, ale dobra.
No jest live.
No, napisał?
Napisałem.
No ja nie mam live'a, bo...
Ja nic nie widzę.
No jak jak piszę, to i wyjdę w ogóle z live'a i dołączę do live'a, to nie ma tego, co napisałem. To o co chodzi?
Nie wiem. Dwie osoby oglądają na razie.
To ma... Ej, a nie, to ostatnio Max nie wyciszył.
No wiem, ale Max teraz lekcję robi.
To... To nie wiem. To poczekam.
Nie wiem, napiszę.
6, 7, 1, 6, 7. Ale czekaj, wpiszę tak na YouTube, zobaczę, że wyjdzie.
I co wyszło?
Napisz coś.
Patrzę. No a jak wpiszesz 6, 7, Jeremiasz 6, 7, to ci wyskoczy on.
Nie no.
Tak?
Mhm.
A na czym to napisać?
Na YouTubie. On ma Drifta i tego z setny w piątym sezonie.
Tak, mam drift.
Masz 6 subskrypcji.
Tak, mam drifta i... No, tego. Jeszcze nic nie grałem w Brawl Stars. Nie grałem, znaczy mam Brawl Stars tylko.
Ile masz pucharków?
Chyba 3000 coś. A ty?
4, 600, czy tam 700. To mega będziesz grał z nami, czy nie?
Ja nie, ja muszę kończyć.
Nie wiem.
No tak zaraz kończę.
Kurde! Muszę zagrać rundę w Brawl Stars. Bo kliknąłem przypadkowo graj.
Czemu?
A nie chcę stracić pucharków. Dobrze, że mam taką postać wybraną.
No, dobra.
Tanka mam wybranego na Star Powerze.
Ja pierdzielę. A fajnie, że mi wyskoczyło Jeremiasz, tylko że ja z nim nie mogę zrobić.
Masz Discorda, Tomek?
Ale mu nic Discord nie da.
Nie mam.
A.
No, nie da mi nic.
To nie wiem.
Kurde, Max się zablokował, nie ja. Dajcie mi spokój.
No to poczekaj. Pamiętam, czy na Discordzie jest.
Nie wiem, ja się nie znam na tym. Tego chciałem mieć...
To masz.
No Max się zrobił, no ale co mam poradzić, że on teraz lekcję robi.
No nic, to jak będzie na live czy na czymś lub będziecie grać na ten, to...
No, on mi powiedział, że zadzwoni, jak skończy, no.
A, no to... Ten, to...
To wtedy cię zaproszę po prostu i tyle.
Tak. To pa.
Cześć. Tomek, to grasz duo, czy jak?
No, tylko że ja gram ostatnią rundę, bo nie mogę grać.
Mhm.
Znaczy mogę, tylko mi się nie chce.
Teraz gram w Brawl Stars, bo kliknąłem przypadkowo graj.
Dobra. No, jak zaprosisz Jacoba, to od razu wychodzę.
Spoko. A jest prywatna?
No.
Się tylko nagrodę odbiorę. Dobra. Kurde no! W sumie live'a zakończę, bo nie ma co go robić.